Obcy czy Predator?
Obcy.
Szczęsny czy Lewandowski?
Kto? Lewandowski, to są piłkarze, wiem.
Tak. E, koty czy psy?
Psy.
Pazura czy Linda?
O, no kurde, trudne. Linda.
E, Myszka Miki czy Królik Bugs?
Chociaż... Królik Bugs, zdecydowanie.
Schumacher czy Kubica?
<laughs> Profesor Schumacher zawsze. <laughs>
E, ciepło czy zimno?
Mm, zimno, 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 zdecydowanie.
Ananas na pizzy, tak czy nie?
Tak, ja lubię łączyć smaki, why not? Wszystko na pizzę.
E, wilkołaki czy wampiry?
Wszystko na pizzę. Fuck. Ale to jest tak, jakby miała walczyć, nie wiem, moja matka z moim ojcem, miłość z miłością, jakby...
To poczekaj na ostatnie pytanie.
Hy- hybrydy.
<laughs>
Hybrydy wilkołaków i wampirów. Takie jak były...
Czyli Underworld.
Under, Underworld albo ten Dracula od Coppoli, bo nie wiem, czy pamiętasz, że się zmieniał i w wielkiego nietoperza, i w takiego wilko dziwnego stwora.
Mhm. Wiem, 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 wiem. Tak, tak, tak.
Je, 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 jego kocham, niech on mnie zabierze w swój mroczek.
Tak, wiem, o co chodzi.
Mm.
Dobra, zrozumiałe. Ketchup czy majonez?
Majonez.
O, to swój chłop, dobra, mój klon. E, szklanka do połowy pełna czy pusta?
Zawsze do połowy pusta. No co ty? Optymizm gdzie tam? Nigdy.
E, kawa czarna czy z mlekiem?
Z mlekiem, z mlekiem. Ja jestem mleczny, typowo.
E, rozmowa telefoniczna czy S M S?
S M S, ojejku, ja jestem z tego pokolenia, gdzie nie znoszę już, wiesz, rozmowa z ludźmi.
Mm.
Ugh.
Coraz bardziej pasujemy do siebie, przyjaciel. Eee, dalej, dalej, gdzie to? E, dzień czy noc?
Noc, oj, zdecydowanie noc, noc, noc.
Na razie jest stuprocentowa zgodność, prawie że poza ananasem na pizzy. Eee, długopis czy ołówek?
Okej. Hmm, wow, ale trudne pytanie. Ołówek, bo lubię ten stalowo-szary kolor.
Dobrze, wzrok czy słuch?
Wzrok, wzrok, zdecydowanie wzrok, wzrok.
Znać przyszłość czy zmienić przeszłość?
Znać przyszłość. Zdecydowanie znać przyszłość.
Ninja czy piraci?
Ninja, ninja, wybiorę ostatecznie ninja, ale kurde, ciężkie, ciężkie.
Let's go. Specjalistyczne kosmetyki czy produkt all-in-one?
Produkt all in one, bo ja się nie znam na wszystkich specjalistycznych. No co ty?
I teraz ostatnie, najcięższe ogółem z tego, co widzę.
No.
Komik w poważnym filmie czy poważny aktor w komedii?
Komik w poważnym filmie, czy poważny aktor w komedii? Ty.
Mówiłem, że trudne będzie ostatnie.
Hmm, a to jest trudne, wiesz co? Nie wybiorę, ja bym, ja, ja, jak daj mi obydwa te filmy, obejrzę wszystko. Jakby, sorry, ale nie, nie odpowiadam, daj mi obydwa do obejrzenia.
<laughs>
<laughs> Jakby nie ograniczajmy się.
E, to w sumie